Siemaneczko, witam w osiemdziesiątym szóstym dniu, oczywiście bez czego, bez papieroska, lecimy dalej z challenge'em. Dzisiaj z objawów jedynie co to czuję ogromny, ale to ogromne zimno, jest mi cały czas zimno i nie mogę w ogóle złapać temperatury. Kumacie co, że ja w mieszkaniu jestem w bluzie tak, o, tak zawinięty pod samą bluzę, do tego jeszcze yy, w tą yy, pościel zawijam się i bez rękawnik momentami jest mi tak zimno po prostu, to jest jednym słowem masakra, ale to jest po prostu niedokrwienie organizmu, to jest tak u mnie chwilowe, raz na dwa, trzy tygodnie, tak mi się zdaje, wiecie, że nie raz mi się dzieje to, wiadomo, to przejdzie za dwa, trzy dni około, ale bardzo wkurzające to jest uczucie, wam powiem, gdy jest bardzo ciepło, a wy musicie być w bluzie, bo nie możecie złapać w ogóle temperatury. Bardzo wkurzające, ale idzie przywyknąć już do tego, wam powiem szczerze. Pierwszy raz miałem mocne Pikachu takie, że czemu mi jest zimno, czy ja jestem chory, wiecie, czy coś się ze mną dzieje, czy ja w ogóle temperatury nie mogę złapać, a później już z czasem, wiecie, po tych dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu dniach się przyzwyczajasz człowiek, że czasami takie dni się zdarzają. To jest jeden z na przykład tych objawów, że wychłodzenie automatyczne organizmu. Każdy inaczej to, wiecie, mm, odczuwa. U mnie się robi w takim sensie, że wychładza mi całkowicie do zera organizm. Dobra, dzień zaliczony. Widzimy się jutro. Żółwik.